13 grudnia, pamiętasz ten rok? Generał w telewizji, zatrzymany wzrok, warkot silników w śnieżnej, głuchej mgle. Mówili stan wojenny, no i stało się. Czołg w bramie, radio milczy, miasto jak z blachy, ale my musimy iść, choć strach rwie jak wnyki przez podwórka w noc. Po cichu, krok za krokiem, jak jacyś cholerni powstańcy w zimnie głębokiem. Milicja generała psy nie złapią nas, choć płoną dni. Mróz ściska gardło, wiatr tnie jak nóż, ale pali się to światło tuż. Neon, niebieski neon z okna, nasza iskra, nasz znak, nasz krzyk. Zima była zimna, śnieg sypał od lat, lecz ten mróz to ból, który w sercach wciąż trwa. Szepty w bramach, spojrzenia, milczący znak. Czuliśmy w kościach, że coś jest nie tak. Przemykamy cienie pod oknami tych, co śpią. Nadzieja cienka była, nie chciałaby zgasnąć. Każdy szelest, strach, że wpadniemy prosto w sieć, że nas złapią, wsadzą, zabiorą nam, co chcemy mieć. Milicja generała psy nie złapią nas, choć płoną dni. Mróz ściska gardło, wiatr tnie jak nóż, ale pali się to światło tuż. Neon, niebieski neon z okna, nasza iskra, nasz znak, nasz krzyk.
Złotoryja. Ośrodek kultury. Niebieski. Tak, niebieski neon.
On nie przejedzie. Nie? Przecież stoi w poprzek, kurwa, pod górką, to jak kurwa.
Jeszcze poczekał.